Jeśli robisz reklamę z celem na sprzedaż i na przykład wrzucasz wszystkich do jednego worka, czyli nie rozgraniczasz sobie osoby na remarketing, na zimny ruch, tylko po prostu uruchamiasz jedną kampanię, masz wszystkich dane w jednym worku, może masz akurat uruchomione Advantage Plus, czyli też docierasz po prostu do każdego tak naprawdę, bo Facebook on sobie to rozdzieli, ale i tak i tak on pójdzie do remarketingu, do zimnego ruchu, w zależności gdzie będzie widział, że mogą być lepsze wyniki. Natomiast jeżeli jesteś w takiej sytuacji faktycznie, to polecam Ci zrobić jedną rzecz, która pomoże bardzo, ale to bardzo w analityce. Przejdziemy teraz do menedżera reklam i pokażę, o co mi chodzi. Zobacz, jak klikniemy utwórz kampanię i następnie to, co chcemy robić, to sprzedaż. Klikamy kontynuuj. Następnie ręczne umiejscowienie i jak zeskrolujemy całkiem na dół, to mamy coś takiego jak raportowanie, czyli zdefiniuj segmenty grupy odbiorców dla konta reklamowego w ustawieniach reklam, aby otrzymać raporty z podziałem według nowych odbiorców, aktywnych i aktualnych klientów. Bardzo fajne, bo wtedy może być podział i Facebook Ci pokaże. Zobaczysz na koncie reklamowym, ile na przykład osób kupiło z remarketingu, tak, czyli jakichś aktywnych odbiorców, nowych odbiorców, czy też ile obecnych klientów od Ciebie kupuje. Oczywiście to nie jest idealne, że masz sto procent tutaj danych, natomiast przynajmniej masz jakieś spojrzenie na to, które grupy faktycznie kupują w tym całym worku osób, które wrzuciłeś po prostu do jednego worka te osoby. No i co zrobić trzeba, żeby coś takiego się pojawiło? Po pierwsze klikamy w segmenty grupy odbiorców. Zostaniemy przeniesieni do takiego panelu i to, co chcesz zrobić, to musisz dodać sobie osoby, które są aktywnymi odbiorcami, aktualnymi klientami. Czyli my to zrobimy tak, że dodajemy aktywnych odbiorców i załóżmy, to będą osoby, które odwiedziły całą stronę. To jest akurat konto testowe u mnie w tym przypadku, ale dla, dla celu wideo się nada. Ok, czyli mamy aktywnych odbiorców, czyli ty dodajesz tutaj wszystkich aktywnych odbiorców. I co ciekawe, jak klikniemy utwórz grupę niestandardowych odbiorców, to mamy tylko witrynę, mamy listę klientów, mamy zakupy, może formularz kontaktowy, ale nie mamy Instagrama i nie mamy Facebooka, jeżeli chodzi o stronę na, na Facebooku. Nie wiem czemu, nie wiem, czy Facebook on nie traktuje te osoby jako aktywnych odbiorców. No chyba nie, bo nie można ich nigdzie po prostu dodać, czyli aktywni odbiorcy przy takim podziale to są po prostu witryny, pewnie lista klientów i formularz kontaktowy u Ciebie. Natomiast osoby, które są na fanpage'u czy na Instagramie, na koncie profesjonalnym, będą traktowani tutaj prawdopodobnie po prostu jako osoby nowe. Dlatego to też zakrzywione są te wyniki i powiedziałem, że to nie jest w stu procentach idealne. Natomiast możesz sobie przynajmniej rozdzielić i zobaczyć, jak osoby zachowują się, które były na twojej witrynie internetowej, czy, czy też twoi na przykład klienci albo subskrybenci.
Dobra, i mamy aktualnych klientów. No aktualnych klientów, czyli wgrywasz sobie, prawdopodobnie to będzie jakaś baza. Załóżmy, że to jest akurat u mnie baza mailingowa i takich klientów sobie wgrywam. Albo na przykład osoby, które dokonały zakupu, tak? Czyli mam stworzoną taką grupę i mogłem tutaj sobie też dodać. Czyli mamy dwie grupy, aktywnych odbiorców i aktualnych klientów. I jak dodamy co najmniej jedną grupę, to pojawi nam się coś takiego jak parametr U R L. Czyli dodaj segmenty odbiorców do adresów U R L witryny, aby monitorować ich w zewnętrznych narzędziach do monitorowania. Podczas tworzenia lub edytowania reklamy możesz dodać inne, dodawać inne parametry. No ogólnie chodzi o to, że jeżeli ktoś przechodzi na Twoją stronę, to Facebook on doda odpowiednie parametry, czy Meta doda odpowiednie parametry, żeby na przykład w Analyticsie móc przeanalizować, jakiego rodzaju to są grupy. To, co ja robię, to zdefiniuj segment odbiorców w ramach ruchu w witrynie. Ja tutaj wpisuję po prostu segment. Jeżeli chodzi o nowych odbiorców, to daję nowi albo new. Jeżeli chodzi o aktywnych, to są aktywni. To może damy też po polsku, czyli nowi, czyli osoby, które nie są w tych grupach aktywnych ani klientów. Aktywni to aktywni i wartość aktualnych klientów to klienci. No i widzisz, że tutaj też po prostu Facebook doda taki podgląd parametr jak segment i odpowiednio podstawi albo nowi, aktywni, albo klienci. <laughs> Bardzo fajne to jest akurat, to, to mi się podoba, natomiast to, co mi się nie podoba, że ja dalej nie wiem, jak się zachowują tutaj osoby, jeżeli chodzi o Facebooka czy Instagram. No po prostu ich traktujemy jako osoby nowe. Jak klikniemy potwierdź, to, to wszystko nam się tutaj zapisze. Przejdziemy sobie znowu do raportowania, czyli do pierwszej części w kampanii, jak ustawiamy nasze cele. Odświeżymy sobie stronę. I teraz, jak zeskrolujemy w dół, to już widzisz, że mamy tutaj te grupy dodane automatycznie. Nie można je w tym miejscu edytować, tylko w tym miejscu, w którym pokazałem, czyli w segmentacji grupy odbiorców. No i teraz jak ustawimy sobie reklamę i pojawią się już jakieś wyniki, u mnie to nie jest widoczne, ponieważ to jest konto testowe, to mamy z prawej strony coś takiego, co odznaczymy jak dane demograficzne i następnie segmenty grupy odbiorców. I tutaj właśnie pojawią nam się te osoby jako nowe, jako aktywni, jako klienci. Fajny, dodatkowy taki motyw do, czy sposób do analizy i myślę, że też można z tego fajne wnioski wyciągnąć, bo wtedy przynajmniej wiesz, jak zachowują się twoi klienci i jak zachowują się osoby, które odwiedziły twoje strony internetowe, czy na przykład wypełniły formularz kontaktowy albo są w bazie newsletterowej. Niestety nie dowiemy się, jak zachowują się osoby z fanpage'a Instagrama, no ale zawsze to są jakieś dodatkowe dla nas dane do analizy. W tym wideo to wszystko. Daj znać, czy przydatne w komentarzu poniżej. Cześć!